Siema, dzisiaj jesteśmy na g4skins, skrzynię Furious sobie potwieramy. Skrzyneczkę Furii za 65 polskich zlociszy. Takie w niej tutaj rzeczy mamy. Nie jest w niej właśnie dużo skinów. Jest to skrzynia też równej szansy. No ale mamy tu na przykład Cyrexa, Asimowa, Kaimana, After Image. Także wygląda na całkiem spoko i przyjemną skrzynkę. Zobaczymy, jak to oczywiście będzie. Jeszcze na wstępie kodzik promocyjny. Pamiętaj, widzu, kod Svert da Ci 5% więcej przy doładowaniu. Darmową skrzyneczkę Milspec na Startekcie na stronce nie było. Oczywiście strona tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich, więc jeżeli nie masz 18 lat, no to żegnamy się. I polećmy już do tej skrzyni Furii, bo nie było jej z rok? Może więcej? A ty, w pierwszej Asimov tam leci. Jak tak będziemy zaczynać i skończymy podobnie, to będzie dobrze, bo oczywiście oby się wiodło, bo nieważne jak zaczynasz, ważne jak kończysz. Więc lepiej by koniec był tak samo korzystny dla nas. After Image. Okej, no może nie jest to w najlepszym stanie on. Aha, bo on nie może wylecieć w lepszym. Ale to nie jest i tak źle, bo to jest przy wartości skrzynki, nie? Bengal Tiger. No więcej tych Asimowów musisz i na pewno bym chciał Kaimana dropnąć. Dobra, Cyreksik może być jak najbardziej jeszcze w Factory New, czyli najlepszym stanie, jaki mógł nam wypaść. Dzięki. I Kaimana, tak jeszcze na... O, jak posłuchało, ty! Grzeczna skrzynka. Soba. Fajne. Dobra, ty w jakąś dobrą pasę wpadliśmy i nam tutaj dropi. Nam tu kurde dropi. Co nieco. Oczywiście też się nie wzoruj w 100% na tym. Mogę cię na przykład nakierować z jakąś skrzynką, ale nie... W 100% się nie wzoruj na tym. Bo oczywiście to i tak wszystko zależy od szczęścia. Ja na przykład... Ty możesz na przykład wejść po moim odcinku i na przykład ci nic nie dropnie z tej skrzynki, nie? Znaczy nie dropnie, no coś gorszego po prostu. Tak samo może być, że wy mi na przykład polecicie jakąś skrzynkę, bo wam coś fajnego wpadło, ale ja na przykład wejdę i mi nie dropnie, bo tak to oczywiście działa, to wszystko zależy od szczęścia, od losowości, więc nakierować się można, ale w 100% się nie wzorujcie. After Image. Cyreksik.
After Image znowu, ej, całkiem przyjemna, naprawdę. Dawaj Kajmanika. No nie, Badiego to nie chcemy. To też jest w ogóle fajny skin, on ma tego tutaj, jak się gra, to na tej dupce tutaj on ma narysowanego jakiegoś ziutka. Taki niepozorny, jak tak sobie leci, to nie widać, ale ta namalowana postać tam na tyle tej broni właśnie jest spoko. Też nie każdy o tym wie, że takie istnieje, nie? Bo nie jest drogi ten skin. Asimov. Dobra, może już starczy troszeczkę. Otwórzmy jeszcze sobie razy 4 i pójdziemy na bitewkę, bo... Okej, Kajman, Cyrex. Ja przygarnę, ja przygarnę. I na przykład teraz tak. Może bym... O, no tak... Co odcinkowa próba konduktora? Czy to jest dobre? Jakby coś dropło, to by było dobre. No Hot Rod, Hot Rod, no dlaczego no? Ty mi Neon Revolution dajesz. No kiedyś wyjdzie może w jakimś odcinku. Co odcinkowa próba konduktora musi być. O, tutaj widzę koleżkę, który dodał moją skrzynkę na bitewkę. Fabian Bet. Także, no powodzonka, good luck. O proszę, ty, patrz tego. Sfercik. Ty! Ty! 267 ze Sferta. O kurde. Chyba mam nowego widza. <laughs> Bo czasami się tak zdarza, że ktoś otwiera moją skrzynkę na stronie, na przykład dropnął sobie Digla za 800 i wbił do mnie i pooglądać inne jakieś odcinki, nie? A tak to nie było go na moim kanale. No i patrz, zobacz to, jaką bitewkę. No ale za to, że Sferta żeś dodał, no to nie jestem zły. Gratuluję. Fajny dropik. Dobrze. No, Sfercik dał. Więc jak to oglądasz, no to pozdrawiam. Dream. No to Sferty dodajmy, Riche. Dodajmy to, co otwieraliśmy, czyli Furię, żeby nie było. Musi być też 5. No i coś by się jeszcze przydało, takich lekko droższych, może jakiś wronek taktyczny jeden. Zostawmy to tak. Próbujemy sobie na trójkę. Przywołaj boty.
No i jazda. Dream. No, skrzynia marzeń, nie? Kto by nie chciał takiego 5-7. Sfercik. Ej, Sfercik jest dzisiaj jakiś potężny przecież. Moja skrzynka kosztuje 50 zł przecież. Opierdykam. On dzisiaj chce. No i furia. No i oby tutaj. Oj. Dropiły nam te Cyrexy i tak dalej. Chociaż no na razie mamy sporą i tak przewagę przez tego Cooperbora. No przydałaby się większa. Ale jeszcze jest Wronek, może się nie powinienem cieszyć, bo Wronek kosę rzuci i jest siemanko, a kos to on tam ma dużo i ma spore procenty w niej na kosę. <clears throat> Kajman, dobrze, odganiamy się. No i proszę, żeby Wronek mnie teraz nie zawiódł. Dobra, nie jest źle chyba, bo ja mam, to kosztuje też dużo. No i proszę bardzo. Co za bitwa. No i takie profity można przygarniać, kurde, dwie koski. Cooper Bor ze Sferta. Dobra, także ja dziękuję wam dzisiaj za obejrzenie odcinka. Jeżeli się spodobał, oczywiście zostawcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach swoje pomysły na odcinki i pamiętaj, jak jesteś osobą pełnoletnią, wiesz, czym się wiąże otwieranie skrzyneczek i chcesz spróbować swoich sił, no to kodzik Svert 5% więcej przy doładowaniu. Darmowa skrzyneczka Milspec na start. Ja dziękuję za obejrzenie odcinka. Do usłyszenia i cześć.